A tu, mili Państwo, młody wędkarz. Z tatą jest i tata go uczy, jak się prawidłowo wyrzuca. O. Na frajdę. Kanał Seniora Marka gdzieś za dwie godziny na YouTube już będzie wrzucone. Polecam. Także trochę ludzi jest, no po prostu. No. Dzisiaj w kościele organizowali spotkanie ludzi chorych, ale mówię, chromole. Grypa teraz panuje, małe pomieszczenie, tam jest w Caritasie, że tak powiem, zbierze się kupę ludzi, będą parskać, jak to się mówi, kasłać i tym podobne, mówię, nie, chromole.
Proszę pana.
Słucham.
Yy, yy, a jak się nazywa ten kanał na YouTubie?
Kanał Seniora Marka. Zapamiętasz? Kanał Seniora Marka. No, chłopczyk przyleciał, bo tata pewnie zapomniał. Zimne łapy mam już, kurczę, już wie. Czuć, jak to się mówi. Słuchajcie, zaraz wyłączę, bo tu wiatr z, z kolei od wschodu i to nieźle. Podwiewa. O, jak teraz zawiał, kochani. O!